Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych, ile łez musiała wylać nie jedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci, żołnierze wyklęci.
1 marca obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Z tej okazji pod opieką pani profesor Joanny Lachnit i pana profesora Grzegorza Toboły odbyła się w szkole uroczystość poświęcona żołnierzom podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego. W imprezie prowadzonej przez uczniów klasy pierwszej A Aleksandrę Winiarską, Wojciecha Cieplińskiego i Jana Przewrockiego w części artystycznej wystąpili Radosław Oksiuta z klasy drugiej B, który recytował wiersz Herberta Wilki, oraz Jakub Cięciwa na gitarze i Maciej Dymek wokal. Gościem honorowym spotkania był kapitan Konstanty Kopf, prezes zarządu Okręgu Małopolskiego Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Przed wojną związany z prawicowym Stronnictwem Narodowym. Walczył w 1939 roku w obronie Rzeszowa. Służył w Służbie Zwycięstwu Polski. Później wstąpił do Narodowych Sił Zbrojnych, walczył z Niemcami, Sowietami i Ukraińcami z Ukraińskiej Powstańczej Armii. Uczniowie po wysłuchaniu opowieści naocznego świadka wydarzeń historycznych mogli zadać pytanie i podyskutować z jednym z żołnierzy wyklętych.
Siódemkowa Telewizja. 1 marca obchodziliśmy Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Kim byli żołnierze wyklęci?
Żołnierze wyklęci, tym pojęciem określamy wszystkich żołnierzy, którzy działali w podziemiu antykomunistycznym po 1945 roku, którzy nie pogodzili się z narzuconym reżimem sowieckim.
Od kiedy i po co obchodzimy to święto?
Święto dopiero istnieje mocą ustawy od 1 marca 2011 roku, więc obchodziliśmy w tym roku po raz trzeci to święto. No a celem tego święta jest to, aby pamiętać o tym podziemiu antykomunistycznym, tak samo jak pamiętamy o podziemiu polskim państwie podziemnym w okresie II wojny światowej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Siódemkowa Telewizja, Zuzanna Kubica.
Dowiedzieliśmy się, Saszka, NKWD-sta, strzelił do nas, nie trafił, tylko trafił w krawędź krzyża. Kula się odbiła rykoszetem, no i trafiła jego.